Mm, posłuchajcie, dzisiaj jest piętnasty styczeń. Ja wróciłem z pracy, a dzisiaj jest dla nas ważna rocznica. Minęło dziś, dzisiaj mija trzy lata, odkąd ja wyjechałem na Filipiny i poznaliśmy się ra-, razem z Minet. Jak się spotkaliśmy piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, tak nie rozstaliśmy się nawet na jeden dzień do tej pory. No i tak spędzamy dzisiaj te, yy, no takie małe święto.
Happy three years quarrel, kochanie.
<laughs> Minet mówi, że to jest rocznica trzy lata kłótni. <laughs> No fakt faktem, kłócić też się dosyć często kłócimy, ale jakoś kłócimy się i potem się godzimy. Ale powody kłótni są różne, no często od nas niezależne.
Ona.
Ale nie chcę już poruszać tego tematu, jakie.
A, czy jeśli nie ma problemu, finish relation, wedding nie finish. Jestem legalna żona. Nie ma divorce filipiński.
<laughs>
Dobrze? <laughs>
Minet mówi, że jest, że jest legalną żoną, że nie mo-, że nie można się rozwodzić, na Filipinach rozwodów nie ma, więc nawet jak się kłócimy, to rozwód nie wchodzi w grę.
No. Dobre, more, more quarrel. Okay. <laughs>
No jeszcze, że tak powiem, Minet nie może się pogodzić z tą, że, że tak w Polsce jest, że na przykład człowiek jest po rozwodzie, no i jest ktoś w pobliżu, kto z kimś się rozwiodłeś. To jest na Filipinach nieakceptowalne.
No.
Dobre.
No teraz coś Minet może powie.
Bardzo dziękuję. Tu jest people subscribers na good health. Dobranoc wszystkim.
<laughs> Dobranoc, do, do, dobry wieczór dopiero, nie dobranoc. Dobranoc to już koniec dnia.
Ja mówię good night, sleep. <laughs>
Ale jak co niedziela muszę spełnić obowiązek. Muszę wysłać faktury do firmy, firmy faktury kosztowe za paliwo, bo w poniedziałek dostanę pieniądze, przelew za swoją tygodniową pracę. Także jak tego nie zrobię, to większy podatek będę musiał zapłacić. Ale żeby ten podatek trochę zmniejszyć, to muszę wysłać faktury, bo to są faktury kosztowe. Moje. I tak z reguły robię co tydzień. I generalnie pracuję od początku roku. Pracowałem każdego dnia, nie miałem żadnego dnia przerwy, ponieważ no chcę trochę nadrobić, ponieważ chcę trochę nadrobić, no, że tak powiem, zaległości swoje, jakie mia- mieliśmy z tego tytułu, że tyle czasu się nie pracowało, żeby odbić się trochę od dna. Jak się odbijemy od tego dna, to może potem trochę będę mniej pracował, ale na razie muszę pracować tyle, ile się da. Pokrótce zobaczcie, jak spędzamy tę, tą dzisiejszą uroczystość. Moja żona gra na naszym Apple T V, jeździ, jeździ kładem na wyścigi.
Hey, baby.
<laughs> O, o, zobaczcie, zobaczcie, jak jedzie.
Dali. Very far.
Ma tu dobrą zabawkę.
Oh.
Oliwia, gdzie ty wchodzisz? Uważaj, bo zlecisz. Uważaj. Uważaj. <laughs> Mama zajęta graniem nie pilnuje Oliwii, a ja nagrywam.
<laughs>
No. Schodź stąd.
Oh.
<laughs> Zobaczcie, jak żona się cieszy, jak gra.
Olivia,
Ma tu zajęcie teraz, gra w różne gry.
six.
Jak już wcześniej pokazywałem.
Slowly.
Teraz is loading mo. Oh, it's loading.
Nie, no dobrze jest.
Może nie ma bateria.
Nie, bateria jest ok. Może mi nagrywać, bo teraz zajmuje trzecie miejsce. A niedawno była szósta. A, jak podekscytowana. Podekscytowana. O, na trzecim miejscu dojechała. Na trzecim. Super, musi potrenować jeszcze trochę.
Okay.
I może niedługo zajmie pierwsze miejsce. <laughs> Zobaczcie, moi widzowie, co moja żona robi podczas gdy ma wolną chwilę.
Oh. Oh, one.
Popatrzcie. O, gra w tenisa.
No.
<laughs> Na telewizorze ma piłeczkę. Za pomocą Apple T V gra w tenisa. <laughs>
You're zero.
O, te, teraz gra żona, potem będę grał ja.
No.
Zobaczcie, skończyła grę w, w tenisa, a teraz gra w coś innego.
Fine.
Popatrzcie w co. Kręgle. <laughs>
No strike.
Ma dobre zajęcie. W kręgle, potem gramy jeszcze w wkłady, wyścigi.
Teraz strike. Strike.
Mamy różne takie gry, w które gramy sobie na zmianę. Raz Minet, raz ja.
Yeah, ninety-six. Oh.
<laughs> Spary, tak?
Spare. Teraz strike.
O.
Oh.
Strike. Zbiła wszystkie.
Strike.
Kręgle nie mam szans z Minet, bo ona pobiła rekord, zyskała dziewięćdziesiąt sześć punktów, a ja najwięcej chyba osiemdziesiąt, osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt cztery, już nie pamiętam. Nie jestem w stanie jej dogonić i raczej jestem już zrezygnowany, że ją pokonam w tą grę. Ale może kiedyś się uda, nie wiem.